Cześć, ja dzisiaj chciałbym podpowiedzieć Wam nieco w kontekście pojawienia się błędu kodu P0340. Opowiemy sobie nieco więcej właśnie na ten temat. A więc to jest kod, który wyświetli się w sytuacji, kiedy dostrzeżone zostaną problemy związane z czujnikiem położenia wałka rozrządu. To, co z pewnością musisz wiedzieć, to że nieodpowiednie działanie takiego elementu może skutkować pogorszeniem się stanu pozostałych komponentów, takich jak na przykład wtryskiwaczy. Może mieć on też bardzo negatywny wpływ na działanie iskry zapłonowej, dlatego tak bardzo istotne jest, aby jak najszybciej postarać się rozwiązać tego rodzaju problem. Oczywiście przyczyną pojawienia się błędu P0340 może być awaria czujnika położenia wałka rozrządu, ale nie zawsze też tak jest, ponieważ czasami przyczyna leży gdzie indziej. Taką przyczyną może być też na przykład uszkodzenie okablowania złączy czy przewodów. Czasami winowajcą jest także zepsuty moduł sterujący PCM czy czujnik położenia wału korbowego. Oczywiście tych przyczyn może być znacznie więcej, natomiast ja osobiście w pierwszej kolejności wykluczyłbym te wszystkie kwestie, o których powiedziałem przed chwilą, a wtedy ewentualnie poszukiwałbym innych powodów wystąpienia takiego problemu. Natomiast tutaj też wszystko zależy od konkretnego przypadku i podejścia do ewentualnej diagnozy, jakie wybierze sobie mechanik samochodowy. No bo też pamiętajcie o tym, że jeżeli po prostu nie wiecie, w jaki sposób wykonać diagnozę takiej przyczyny, no to koniecznie zgłoście się właśnie do mechanika, który wdroży tutaj odpowiedni proces diagnostyczny i wychwyci, który element uległ ewentualnemu uszkodzeniu. Co do pozostałych objawów, które mogą towarzyszyć błędowi P0340, no to przede wszystkim taka charakterystyczna kwestia to, że silnik potrafi zgasnąć, czy to w czasie jazdy, czy to chociażby kiedy stoicie na biegu jałowym. Do tego możecie również zaobserwować problemy z rozruchem, jak i także spadki mocy silnika bywają także dość popularnym zjawiskiem. Zwróćcie też uwagę, czy przypadkiem na desce rozdzielczej nie pojawiła się kontrolka z silnikiem check engine, która również może sugerować tego rodzaju problemy. No i też w niektórych, zwłaszcza bardziej nowoczesnych samochodach może dojść do przejścia samochodu w tryb awaryjny. No i też takim bardzo charakterystycznym symptomem może być to, że wciskacie pedał gazu, no a ten nie chce specjalnie reagować. No i wtedy to nie jest to, że pedał gazu się na Was obraził, tylko jest to spowodowane prawdopodobnie właśnie tym konkretnym błędem. No a jeżeli chodzi o jego naprawę czy wyeliminowanie, no to po potwierdzeniu przyczyny mechanik przeważnie wymieni uszkodzony element. Zazwyczaj będzie to czujnik położenia wałka rozrządu, natomiast czasami może być konieczne wymienienie przewodów czy złączy. W niektórych przypadkach być może trzeba będzie wymienić moduł sterujący PCM, no bo czasami może być konieczne pozbycie się problemów z nieodpowiednim napięciem w obwodzie czujnika położenia wałka rozrządu.
Oczywiście tych metod naprawy może być dość dużo, w zależności oczywiście od tego, który element uległ uszkodzeniu. Natomiast oczywiście taka naprawa, jeżeli zareagujecie natychmiast i nie doprowadzicie do usterki innych elementów, no to wcale nie musi być jakoś zbytnio kosztowna. Bardzo często jesteście w stanie zamknąć się w kwotach nawet kilkuset złotych, dlatego koszty, myślę, nie są zbyt wysokie jak na tego rodzaju błąd. No jeżeli chodzi o marki samochodów, w których zwłaszcza powinniście mieć na uwadze ten kod, to szczególnie dobrze jest mieć o nim pojęcie wtedy, kiedy posiadacie samochód Opla, Audi, BMW, Nissana, Forda czy Renault, ponieważ sporo użytkowników wyszukuje informacji dotyczących tego konkretnego kodu w kontekście tych właśnie marek. A zatem to wszystko w kwestii błędu P0340. Koniecznie daj mi znać w komentarzu, jakie są Twoje doświadczenia w związku z tym konkretnym błędem, a ja zachęcam Cię jeszcze do zasubskrybowania mojego kanału i do zostawienia polubienia pod filmem, jeżeli udało mi się Tobie pomóc. Pamiętaj także o ciekawych linkach, które znajdziesz w opisie tego filmu. A tymczasem to tyle, do usłyszenia.